Cześć, witam Cię na kanale Suwalskiej Przygody. Zabieram Cię dzisiaj w podróż po Suwalszczyźnie. Przed nami około stu sześćdziesięciu kilometrów trasy. Jak zawsze, wjeżdża czołówka i zaczynamy. Dzisiejszą wyprawę poprowadzi każdy z naszych gości. Dla wszystkich ekip przygotowaliśmy roadbooka z fragmentem trasy. Kolejność ustalimy w drodze losowania. A żeby nie było nudno, to każda załoga po zakończeniu swojego roadbooka losuje następną, która będzie prowadziła dalej konwój.
Kartą drogową. One są króciutkie, proste, tak żeby po prostu was zapoznać, jak to w ogóle wygląda, tak?
Monotonna jazda to nie z nami.
No ten... Weź, wyciągnij jedno jajeczko. A co tam jest w środku? Otwieramy, zobaczymy, co w środku jest. Ciężko, nie? Czekaj, ja ci pomogę. O, tutaj.
Nie ma doświadczenia, jeszcze nie dostał takiego jajka.
Artur, Land Cruiser. Julek! Tada! My na drogę. Kolejny zjazd. Widzisz, masz pięćdziesiąt metrów, pięćset metrów, przepraszam, pięćset metrów.
No dobra, czekamy, aż pierwsza ekipa się podstawi. Już jest. Jedziemy, ciekawe jak to wszystko wyjdzie.
Będzie dobrze. Trochę przerażenia było widać <laughs> na początku, ale będzie dobrze. Przecież robimy to wszystko dla zabawy. Pierwszy rok był naprawdę prosty, tak żeby nie było zniechęcenia. Pierwszy ma zawsze najgorzej. <laughs> Ale może się skusi na kolejny. A to już dla ochotników.
Everything coming right back, right back. Don't you wait for me. I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Michał Twaróg.
This tried, that tried, everything coming right
To ekipa z Toyoty, ekipa Artura zaliczyła chrzest bojowy. Czas teraz na Michała. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Roadbook póki co naszym gościom nie straszny. I właśnie o to chodzi, żeby złapać tego bakcyla offroadu i przy okazji nabyć trochę doświadczenia.
Dobrze jest, elegancko idzie.
Jakaś taka cisza na radiu?
A cisza, wszyscy przejęci. <laughs> Ale jest dobrze, idzie jak po sznureczku.
I need you to stay right there.
I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me?
To będzie szczęśliwy.
Paweł! Ju, już nie C R V?
Paweł! Już nie C R V, tylko galloper.
Tak jest.
Zauważ jedną rzecz, że u ciebie na roadbooku po drodze jest jeszcze przystanek.
No i następny pojechał naprzód.
Need you to stay right there.
Ruszamy.
I'm coming right away, my dear.
Po krótkim postoju przy rozlewisku Czarnej Hańczy i przejechaniu serpentyny przypominającej do złudzenia te w Bieszczadach, czekała nas kolejna zmiana prowadzącego. Wybór padł na Bartka, który za towarzyszy podróży miał dwa urocze psiaki, Archiego i Melona. Ale i to nie problem. Przez chwilę miał po prostu pasażera na gapę.
Ten przedni most z czego macie? To nie jest Roczkowski.
Beczki albo ten.
Już znakuje teren, więc...
Coraz mniej ludzi zostaje.
Wiesz, dla mnie to mniejszy problem, no dla niej trochę większy.
Mar Marcin Witara.
No proszę.
O!
Czasem mamy przestój.
Marcin od początku narzucił dość żwawe tempo. Nawet brud nie był w stanie go na chwilę zatrzymać. No i nie miałam też szans włączyć kamery.
Po krótkim postoju na rozprostowanie nóg ruszyliśmy dalej. Wszystko wskazywało na to, że będzie to najszybciej przejechany odcinek trasy. Do czasu.
No to mamy nieplanowany postój.
Grunt to nie dać się zaskoczyć. Ciekawe, co jeszcze Marcin ma w bagażniku. Szybko jednak stwierdziliśmy, że tę pracę zostawiamy leśniczym, a my jedziemy objazdem.
Stało? Kogo mamy?
Forester! Łukasz!
No, z samego końca na sam początek.
Pilot wybrany, jedziemy dalej.
No, panowie, gaz do dechy, cross country.
Łukasz narzucił również niezłe tempo. Po chwilowych kłopotach szybko doprowadził nas do miejsca kolejnej zmiany. Tym razem na przedzie kolumny Wojtek i jego jeep. Trasę do kolejnego przystanku i kolejnej zmiany prowadzącego pokonaliśmy szybko i bez żadnych problemów.
Właśnie po raz ostatni zmieniliśmy prowadzącego. Następują drobne nieścisłości. I jedziemy dalej.
Teraz dobrze.
Załoga Kuby z Jeepa miała chyba największe obawy co do jazdy według roadbooka. Po początkowych trudnościach reszta trasy poszła już gładko, a my, niepostrzeżenie, wjechaliśmy w obrzeża Suwalskiego Parku Krajobrazowego.
O, widzisz, oszukują.
Oj, jak rozróżniać prawo i lewo? No to ja pojechałem w prawo, myślę, dobra, zdałem się.
Ale bo, bo ty miałeś tak rękę, a to tak się bierze.
Wszystkich naszych gości już obdzieliliśmy. Obdzieliliśmy roadbookami. Zostały nam trzy przeznaczone dla ekip, które dzisiaj niestety nie mogły dojechać. No ale znalazł się chętny, który przejął pałeczkę i prowadzi nas dalej. A tymczasem chłopaki przesadzili mnie do tyłu i stwierdzili, że będą się we dwóch z przodu lepiej bawić.
Twaróg Offroad Team prowadzi nas dalej. Tymczasem szutry zamieniamy na nieco mniej uczęszczane dukty.
I łącz przedni napęd.
To bierzemy się do roboty, teraz my poprowadzimy.
To czas najwyższy.
Asfaltu brakuje?
Intensywny dzień za nami, co?
To jest sto sześćdziesiąt kilometrów w, w kołach. <laughs>
Tak, wyprawa pod hasłem kwietniowe manewry powoli dobiega końca. Dzień chyli się ku zachodowi. Jedziemy jeszcze na ognisko. Na pewno było fajnie, na pewno było inaczej niż zwykle. Na pewno udało nam się zaskoczyć naszych gości tym, że sami musieli prowadzić całą grupę. Mam nadzieję, że byli zadowoleni, że nie zmarzli za mocno i że jeszcze na...
Trochę wiało.
tak, trochę wiało. Ale przede wszystkim, że jeszcze będą chcieli przyjechać na Suwalszczyznę i nas odwiedzić. Wychodzi siła przyzwyczajenia, bo bardzo dziwnie się jedzie na drugim czy trzecim miejscu, gdzie zazwyczaj jedziemy jako pierwsi. Sprawdzamy, co się tylko dzieje za nami. Znaczy jest szansa, że nie nakręciłam w, rod- w roadbooku.
Szansa jest, że ja poprawiłem po tobie. Marysiu, czy mogłabyś podejść? No, Marysia zalosuje. Co ty tam filmujesz? Ten syf w bagażniku?
No to kto go, kto go narobił?
Ja. I przyznaję się, bez picia. Au!
Tylko jak narobiłeś syfu, to teraz nie krzycz na mnie, że go będę filmować.
A co to za nalewka, bo podobno dobra.
To nie nalewka.
Co to za trunek?
A co, wy już zaczęliście? Już szaleją, nie? To jest nocą deptana gruszkowa.
Szaleństwo.
Dużo wrażeń.
Dużo wrażeń? A co największe wrażenie na tobie zrobiło?
W sumie nie wiem.
Co mam ci, mamo, powiedzieć, jak mi kamerę w nos wsadzasz?